Iwona Domagała, witam Państwa i zapraszam na przegląd tygodnia Jastrzębskiego Portalu Informacyjnego JasNet. Ochrona środowiska to główny temat, który zdominował obrady sesji Rady Miasta w czwartek 23 lutego.
Środowisko naturalne zaprzątało uwagę radnych podczas ostatniego posiedzenia Rady. Wszak ochrona przyrody i stwarzanie warunków do jej rozwoju jest jednym z ważniejszych zadań człowieka. Przewodniczący Rady Miasta tak ocenił warunki, w jakich żyją jastrzębianie.
W mojej ocenie jest całkiem niezła sytuacja. Czasami jest lepsza niż w niektórych miejscowościach Beskidu Śląskiego.
Dyskutowano również o konieczności dostosowania miasta do nowej ustawy o gospodarce odpadami. Tadeusz Sławik uważa, że
Jest rewolucja. Wiemy, że teraz gmina będzie zawierała umowy z mieszkańcami miasta. Rada będzie musiała w najbliższym czasie do końca roku praktycznie podjąć kilka, może kilkanaście uchwał związanych z tymi nowymi aktami normatywnymi.
doradca prezydenta Franciszek Piksa przedstawił problematykę związaną z ochroną środowiska. Radni dowiedzieli się m.in. jaki jest stan zanieczyszczenia powietrza, gleby oraz wpływu kopalni na otoczenie. Poza tym zebrani przekonali się, że na terenie Jastrzębia znajdują się ciekawe okazy fauny i flory, jak na przykład zaskroniec, jaszczurka zwinka czy motyl mieniak tęczowy, a z roślin skrzyp olbrzymi, konwalia majowa, porzeczka czarna. Poinformowano również, iż jastrzębianie coraz chętniej segregują śmieci, co sprzyja ochronie środowiska naturalnego, a największymi obrońcami przyrody są najmłodsi mieszkańcy.
W Jastrzębiu powstało kolejne biuro poselskie. Tym razem swoją nową siedzibę zaprezentował poseł Grzegorz Matusiak. Oficjalne otwarcie miało miejsce 20 lutego.
Tuż po godzinie 10 w lokalu przy ulicy Mazowieckiej 2 jastrzębski poseł przywitał licznie przybyłych gości. Jak podkreślił, biuro powstało w konkretnym celu.
Przede wszystkim to biuro ma służyć mieszkańcom, mieszkańcom Jastrzębia, mieszkańcom Okręgu Rybnickiego. Tu będą rozwiązywane problemy, myślę, że będą rozwiązywane pozytywnie problemy mieszkańców dotyczących działań administracyjnych, rządowych i samorządowych.
Jest też już pierwszy problem do rozwiązania.
Na dzień dzisiejszy zbieramy wnioski, informacje dotyczące udzielania bezpłatnych akcji dla pracowników Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Wiele osób nie otrzymało tych akcji, w związku z tym zwracają się do mnie, do mojego biura poselskiego o wsparcie, o pomoc.
Poseł deklaruje, że nie będzie unikał trudnych tematów. Jego zdaniem kwestie administracji samorządowej są ważne, ale no właśnie.
Ale również są sprawy prywatne, sprawy związane z pracą, Tutaj też myślę, że jako biuro poselskie no nie mamy takich możliwości, ale też nie unikamy udzielania wsparcia i pomocy.
Niebawem uroczystości przeniosły się z nowo otwartego biura do pobliskiej restauracji. Tu pojawiła się okazja do oficjalnych przemówień. Jak powiedział poseł Grzegorz Tobiszowski, wiceprzewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, teraz trzeba nadać temu miejscu treść, czyli wypełnić je merytoryczną pracą na rzecz mieszkańców.
Tegoroczni maturzyści mają coraz mniej czasu na zadecydowanie, co z ich dalszą drogą kształcenia. Z pewnością w podjęciu decyzji, jaką szkołę wybrać, pomocne okazały się 8. Młodzieżowe Targi Edukacyjne, które odbyły się w środę 22 lutego w Zespole Szkół nr 2.
Przedsięwzięcie miało na celu przybliżenie oferty edukacyjnej pobliskich uczelni. Na tegorocznych targach zaprezentowały się placówki edukacyjne m.in. z Cieszyna, Katowic, Chorzowa, Dąbrowy Górniczej, Żor, Raciborza czy Wodzisławia Śląskiego.
Są to różne uczelnie, uczelnie państwowe, uczelnie prywatne, o różnych kierunkach. Także każdy znajdzie, myślę, z maturzystów coś dla siebie.
Można było zauważyć zarówno zwykłe, standardowe stoiska, na których czekały ulotki i gadżety, jak również takie, które zdecydowanie bardziej przyciągały wzrok. Przy pokazach zjawisk fizycznych, masażu czy pierwszej pomocy zebrało się zdecydowanie najwięcej uczniów. Jak co roku impreza mogła poszczycić się dużą frekwencją.
Wiele młodzieży nas odwiedza, nawet nie tylko klasowo, ponieważ dajemy informacje do naszych lokalnych mediów. Młodzież o tym wie i często po swoich zajęciach przychodzą i odwiedzają targi, a też przychodzą klasami ze szkół.
Widocznie tego typu imprezy potrzebne są młodzieży, która w ten sposób może dowiedzieć się, jakie możliwości na nią czekają.
Chociaż do egzaminów gimnazjalnych pozostało jeszcze trochę czasu, to nieuchronnie zbliża się moment, kiedy gimnazjaliści również będą musieli odpowiedzieć na pytania, co dalej, jaką drogę kształcenia wybrać.
Właśnie z myślą o gimnazjalistach zorganizowano 10. jubileuszową giełdę szkół, która odbyła się w dniu 23 lutego, również w zespole szkół nr 2. Każdy zainteresowany dalszą drogą kształcenia mógł znaleźć coś dla siebie. Szkoły prześcigały się w tym, aby zachęcić kandydatów do wybrania właśnie tej, a nie innej placówki. Jedna z organizatorek przedsięwzięcia, Monika Marzec, mówiła, że głównym celem jest:
Jest przekazanie przede wszystkim ofert edukacyjnych z placówek oświatowych na terenie Jastrzębia.
Jak widać, przedsięwzięcie cieszyło się dużym powodzeniem. Na giełdzie można było spotkać uczniów, którzy zastanawiali się, jaką wybrać szkołę, ale też już zdecydowanych, jak na przykład uczennicy gimnazjum nr 9.
Myślałam o szkole prawno-policyjnej, żeby potem gdzieś do wojska się dostać.
Ja tak samo. Ja na reklamę.
Chcę bronić uczciwych ludzi, a karać nieuczciwych.
Gimnazjaliści stoją przed ważnym wyborem. Jubileuszowa 10. giełda szkół z pewnością dostarczyła im potrzebnych informacji. Teraz decyzja należy do nich.
Krew to bezcenny lek. Dziś nikogo nie trzeba o tym przekonywać, a już na pewno nie tych mieszkańców Jastrzębia-Zdroju, którzy w czwartek 23 lutego pojawili się na parkingu przy ulicy Podhalańskiej.
Miejsce i czas nie były tu przypadkowe. Chodziło bowiem o mobilny autobus Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Raciborzu, który po raz kolejny zawitał do naszego miasta. I tym razem jastrzębianie dali pokaz solidarności z osobami potrzebującymi krwi. W czasie ponad 4-godzinnej akcji 28 honorowych dawców oddało ponad 12 litrów tego życiodajnego płynu, co należy uznać za przyzwoity wynik. Jak podkreślił dr Aleksander Bereżański, kwalifikujący potencjalnych dawców godziną przed zgłoszeniem swojej chęci do uczestnictwa w akcji należy zjeść lekki posiłek i wypić co najmniej 3 kubki słodkiego napoju. Przypomniał także, że kobiety mogą oddawać krew co 3 miesiące i nie częściej niż 4 razy w roku, mężczyźni zaś w cyklu dwumiesięcznym do 6 razy w ciągu 12 miesięcy.
Kosze wiklinowe to przeżytek? Ależ skąd? Można się było o tym przekonać podczas wernisażu wystawy Niech się plecie, która miała miejsce w piątek 24 lutego w Galerii Historii Miasta.
Wystawa jest częścią etnologicznego projektu realizowanego w latach 2009-2010 przez Stowarzyszenie Serfenta z Cieszyna we współpracy z Uniwersytetem Ludowym Rzemiosła Artystycznego z Woli Sękowej. Dlaczego badacze postawili akurat na plecionkarstwo?
Mieszkając w dużych miastach, w miastach w ogóle, no mamy raczej no nie mamy kontaktu z tymi ludźmi. I no my zrobiliśmy coś w rodzaju takiego przeglądu w pigułce, można zobaczyć całą Polskę tak naprawdę.
Mogłoby się wydawać, że temat nie na czasie i nie znajdzie grona odbiorców. Jednak piątkowy wieczór w Galerii Historii Miasta pokazał, że wśród jastrzębian wiele jest osób, którym takie tradycyjne rzemiosło wydaje się być bardzo interesujące. Potwierdza to organizatorka całej wystawy.
Jest coraz więcej instytucji, które chcą ją wypożyczać od nas. Jest coraz więcej chętnych na warsztaty wyplatania, które najczęściej organizujemy podczas wystaw. Coraz większą popularnością cieszy się też książka, którą wydaliśmy, Plecionkarskim Szlakiem Wisły.
Piątkowa impreza to nie tylko oglądanie wyrobów, ale również świetna okazja, aby zobaczyć na własne oczy, jak wyplata się koszyki.
Jarosław Zagórowski, prezes zarządu Jastrzębskiej Spółki Węglowej, został uznany za osobowość roku 2011 w konkursie Górniczy Sukces Roku. Prezes Zagórowski zdobył uznanie kapituły konkursu działaniami na rzecz budowy wiodącej w Europie giełdowej grupy kapitałowej Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Związki zawodowe z Jastrzębskiej Spółki Węglowej wystąpiły do zarządu firmy z postulatem podwyżki stawek płac zasadniczych w tym roku o 7%. Jeśli do końca lutego zarząd nie odpowie pozytywnie na postulat związków, w spółce rozpocznie się spór zbiorowy. Należąca do Jastrzębskiej Spółki Węglowej kopalnia Budryk zwyciężyła w dorocznym konkursie na kopalnię roku. Oprócz nagrody głównej KWK Budryk zajęła również trzecie miejsce w kategorii Największy postęp w roku 2011.
W piątek, 24 lutego, 48-letnia kobieta wyskoczyła z balkonu na ósmym piętrze przy ulicy Wielkopolskiej. Mimo reanimacji nie udało się jej uratować. Rozpoczynają się zapisy do klas pierwszych szkół podstawowych. Dyrektorzy i nauczyciele szkół podstawowych zapraszają wszystkich zainteresowanych rodziców wraz z dziećmi urodzonymi w roku 2005 i 2006 do złożenia wizyty w szkole w trakcie dni otwartych. Szczegółowy harmonogram na portalu www.jasnet.pl. Nowy dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego nr 2 w Jastrzębiu-Zdroju przejął już obowiązki. Pani Grażyna Kuczera, bo to właśnie ona zasiada w dyrektorskim fotelu, rozpoczęła pracę z dniem 20 lutego. Kawiarenka w Parku Zdrojowym już gotowa. Obiekt, którego remont pochłonął 1 300 000 złotych, obecnie jest ozdobą miasta i czeka na nowego dzierżawcę. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejny przegląd w poniedziałek. Do zobaczenia.